Hold me close till I get up.
Kolorowych jarmarków, ratatatata, blaszanych zegarków, ratatatata, pierzastych kogucików, ratatatata, baloników na druciku, cukrowej waty, ratatatata, i z piernika chaty, ratatatata. To cię dzisiaj posunie, tak dokładnie jak ja. To wypieści cycunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę, ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. O, kurwa, Czemu? Co?
Co się odjebało, to nie mam
O nie!
O! Super
Rucha ją! No tak, bo to nekrofilia.
No, mówiłem. Jeszcze, jeszcze ciepła jest.
To cię dzisiaj posunie. Tak dokładnie jak ja. To wypieści cycunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. O nie wypierdalaj, ty stara wyjebana, twa cipa wielka, jak stara ręka spod kaftana. O wypierdalaj, ty stara młotem pneumatycznym w dupcie wyjebana mać. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez, tyś córką mojej matki. Nie, a nie, mojej to nie. Spierdoliłem to.
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
Rudy, krótko i na temat. Słuchaj, długo na to pracowałem, na to co mam dziś. Wiele wyrzeczeń mnie to kosztowało, nieprzespanych nocy. Dziś jestem tu tylko i wyłącznie po to, aby udowodnić coś sobie, ale również tobie, Rudy. Nieważne, czy będziesz sam, czy z całą komendą. Nieważne, czy będziemy walczyć na gołe pięści, czy strzelać się z broni. Musisz pamiętać, kurwa, tylko i wyłącznie jedno, że na każdego zwycięzcę przypada jeden przegrany. I ty, kurwa, dziś będziesz tym przegranym.
I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. I spit at police and duck my POs. I ain't going to court, you can call a judge.
April! Halo! Żyjesz? Ja Ja wiem, że lubisz wybuchy i pościgi, ale... Żyjesz? Szaszłyczku.
Ej, Rurusek mówił, że niedługo się Zali zaręcza, nie? To będziemy tańczyli.
Tak. Siema, Alison.
Dobra, weź jeszcze otwórz Max.
Dobra.
Dobra, a zawiezie mnie pan od razu na rybaka?
A zrobisz mi loda?
Zrobię.
Ściągaj maskę.
Dobra. Ściągam. Tylko kolega mnie rozkuje.
Do lachy. W kajdanach, kurwo, opierdalaj.
Dobra.
Na kolana, kurwa. Na kolana, kurwa, co ty mi maskę liżesz? Na kolana.
No nie, nie mogę, jak jestem zakuty.
Odkuj go, niech kucnie. Pojebało cię, kurwa, co ty mi lachę będziesz myślić robił?
Ała!
Kurwa, frajer, no pedał je!
Nie no, pan nie bi...
Kurwa, rowerzysta jebany!
Ała! Bo się... Ała!
Rowerzysta, kurwa, co ty, gościu?